To jest tom trzeci trylogii Nadejście Nocy. Mama dostała go ze Stanów, więc Ollie i ja mamy go jako jedyni w kraju. Przed chwilą na blogu Jade przeczytałam, że właśnie skończyła tom drugi. Kiedy wyjdzie z zebrania z samorządu z pokoju numer cztery, wpadnę na nią, upuszczę tom, a gdy go zobaczy, pożyczę jej. Tym samym wiążąc nas na całe życie. Dobry plan?
Dobry, tak, tak, bardzo dobry. E, masz może coś do pisania? Nieważne, nieważne. Zebranie samorządu, mówisz? Zostało przeniesione do sali czterdzieści jeden.
Co?
Rety, ale zakończenie.
O, o, sorki. O, cześć, Ollie. Gratuluję ci wynalezienia marniaka.
Cóż, ktoś musiał.
Wygrałeś też turniej szachowy.
Cóż, wszyscy zwyciężyliśmy. Ale ja najbardziej, tak.
Wiesz, przydałoby mi się trochę poćwiczyć. Znalazłbyś czas na trening ze mną?
Tak, oczywiście.
Nadejście Nocy, tom trzeci. Marzę, by go przeczytać.
Właśnie skończyłem. Pożyczę ci, jak chcesz.
Rety. Ech, dzięki, Ollie. To na razie. Legendarne.
Pa. Szukasz kogoś?